Do środka wysłali, plus w ciąży jest. A czemu do środka, jakiego ośrodka ją wysłali, jak ona ma 18 lat? Jego 17, a 17-letnia, to czemu on mówi, że jest do... Ja słyszałem, że on... Ja słyszałem jego wypowiedź, że jakiś czas temu zobaczył ją na ulicy, podszedł do niej, zapytał się, ile ma lat i ona powiedziała chyba, że 15, on powiedział, będę na ciebie czekał, jesteś miłością mojego życia. I jakby w nawiązaniu do tego, jak miał 18 lat, to już razem mieszkają. No i czekał, że będzie miał 18. No on coś takiego powiedział, no. On ją poznał, jak miała 15 lat, czekał do 16 roku życia, żeby z nią być. 16, okej. No to mówił to troszkę inaczej. Okej, a czemu jest w domu dziecka? Czy tam w ośrodku wychowawczym? Bo dom dziecka to jest stricte jak nie masz kogoś, kto się tą zajmie, a w tym ośrodku wychowawczym, jakimś młodzieżowym, to taki po prostu poprawczak, tak? Jak coś odpierdolisz. Sprawdź, Tomasz Chic, będę ojcem. No dobra. Już to sprawdzamy. Z domu dziecka ją wysłali do MOW, bo uciekała z nim na wakacje, a nie miała przepustki. Ja pierdolę, ty. Oni chyba w Monako byli, nie? Dobra.
Teraz słuchajcie, w Mowie, Kolonia Szczerbacka, to jest koło Przysuchy. Jeżeli ktoś ma tam kogoś, kogokolwiek z personelu, albo zna kogoś z tego młodzieżowego środka wychowawczego, to proszę was bardzo o kontakt ze mną i będę naprawdę mega wdzięczny.
Kurwa, to jak coś to odjebał.
To jest sprawa dla mnie życia i śmierci w tym momencie. Jeżeli ktoś ma w Mowie, w Przysusze, tam w tej kolonii szczerbackiej, czy jakoś tak, kogoś znajomego, to proszę odzywać się do mnie, bo zwariuję. Słuchajcie, pierwszy raz w życiu jestem tak bezradny, jakbym był chory na raka i umierał, dosłownie, tak się czuję, że nic nie mogę zrobić, więc jeżeli ktoś może mi pomóc w taki sposób, że ma kogoś w gronie, wśród swoich znajomych, kogoś, kto ma kogoś w tej placówce wcześniej wymienionej przeze mnie koło Przysuchy, czy tam w Przysusze, w tej kolonii szczerbackiej, to chciałbym bardzo,
<laughs> Kurwa nie, no kurwa nie.
proszę o kontakt, to może tak, ja proszę, błagam o kontakt. A druga sprawa jest, jeżeli ma ktoś kogoś w sądzie rodzinnym dla Warszawy, Pragi, na Terespolskiej, dla Pragi Północ, to też bardzo proszę o kontakt nie wiem, no nie wiem, piszcie do mnie, proszę, kurwa, bez kitu, bo zwariuję.
Nie. <laughs> Kurwa nie.
Dzisiaj powiem wam, że zrozumiałem wiele rzeczy, ale najbardziej jestem w stanie zrozumieć matkę martwiącą się o dziecko, ojca martwiącego się o dziecko i co to znaczy tęsknić za kimś, jak się go bardzo kocha. Wiem, że to lipa trochę wygląda, ale co mam owijać w bawełnę, jak trwoga to do Boga.
Nie, nie, nie.
Ale to też nie będę tłumaczył szczegółów nikomu. Bo komuś się może wydawać, patrząc z boku, że jest mi tak kurwa zajebiście i lekko się żyje. Ale tak naprawdę bezradność, z jaką się zderzyłem w sytuacji, gdzie zrobiłem dużo rzeczy dla
Co?
dziewczyny, którą spotkałem przez
Jeszcze nie wiem, stary, bo mamy jeszcze 13 filmów, ale z tego, co ludzie tu piszą, to wakacje Tomasz Chic. To z tą dziewczyną, którą tu był na wakacjach, to kiedyś opowiadał historię, że podszedł do niej na ulicy i powiedział, że się w niej zakochał i że jak będzie pełnoletnia, to będą razem. No i ją wziął gdzieś na wakacje czy coś i się okazało, że jak wróciła, to chyba teraz do jakiegoś ośrodka trafiła, bo jeszcze nie jest pełnoletnia. I chyba jest w ciąży.
przypadek, tak można powiedzieć, że przez przypadek, gdzie ja uważam, że to nie był przypadek, bo tak naprawdę na naszej drodze spotkaliśmy się dwa razy w bardzo dziwnych okolicznościach i mieliśmy okazję przy okazji tego, że już tak
Jarecki przesyła 9 zł i 75 groszy.
<laughs> Nie, co jest?
Kasjo dalej wygląda jak zaginiony brat Tigera Bonzo.
Nie wiem, stary, chuj w niego.
wpadliśmy na siebie drugi raz, poznać się i zrozumiałem, że jest spełnieniem moich marzeń, jeżeli chodzi o jakąś tam wykreowaną miłość i pod każdym kątem, pod każdym. Długo musiałem uświadamiać ją, że jest moim ideałem, w moich oczach była moim ideałem, moim spełnieniem wszelkich
<laughs> Kurwa, Tomek, ty masz problem, jak ci się podobają dziewczyny, które mają 15 lat.
wymagań odnośnie jej osoby. Była wdzięczna, była wzajemna, była empatyczna, bo dużo przeżyła, mimo że jest młodą dziewczyną. Przeżyła bardzo dużo podobnych rzeczy, które ja przeżywałem również będąc nawet nie w jej wieku, dużo młodszym od niej. I teraz przez sytuację taką, że pojechała ze mną na wakacje, znajduje się w zamkniętym ośrodku. Nie wiem, czy to adekwatna kara. Taką karą postanowił ukarać ją dom dziecka, w którym się znajdowała do tej pory. Jestem bezradny, nie jestem w stanie nic zrobić. Jeżeli ktoś jest w stanie mi w jakikolwiek sposób pomóc, to najnormalniej w świecie, kurwa, centralnie proszę kogoś o pomoc.
Bo w sądzie, w placówkach, wszędzie gdzie nie pójdę, jestem traktowany, kurwa, odbijam się od ściany jak osoba obca. Nikt nie słucha tego, co ona ma do powiedzenia, nikt nie słucha tego, co ja mam do powiedzenia. Adwokaci są bezradni.
A ile ona ma lat?
Nie wiem, jestem w czarnej, kurwa, piździe.
Ile ma do 18?
Dlatego jakby ktoś miał gdzieś kogoś w sądzie dla Warszawy Pragi Północ,
Dobra, ma 17 lat, spoko, ona ma 17 lat i nie wiem, i 9 miesięcy, czy 17 lat i 2 tygodnie? Ale 17 ile?
czy Terespolskiej, albo w tym ośrodku, w tym mowie tam koło Przysuchy, w tej kolonii Szczerbackiej, czy coś takiego, tak jak mówiłem, wspomniałem we wcześniejszym story, to proszę odzywajcie się do mnie, to jest dla mnie mega ważne.
A w lipcu będzie miał 18.
Dobra, całe szczęście internet to okno na świat i przepływ informacji jest błyskawiczny. Dziękuję wszystkim za pomoc, dziękuję małolatowi, który się odezwał pierwszemu, wszystkim innym osobom. Opowiem wam historię pokrótce, konkretnie zwięźle i odnośnie tematu. Nadia nie dostała przepustki na wakacje z domu dziecka, w którym się znalazła, w którym to domu dziecka miała, tak naprawdę to ten dom miał jej zastąpić rodzinny dom. Zabrałem ją na wakacje do Monte Carlo po to, żeby się oświadczyć. Oświadczyłem się. No i oświadczyłem się i powiedziałem, że i tak będziemy razem, i tak będziemy razem, żeby srały skały, mury pękały, żeby się niczym i nikim nie przejmowała. No ale oczywiście pod górę robiła nam placówka wychowawczo, opiekuńcza, dom dziecka na Koszykowej, bardacha straszna, ludzie tak niekompetentni, tak mało wychowawczy i dający przykład dzieciom, że tego się nawet nie da opisać słowami. Nie, nawet nie byłoby czasu, żebym wam opowiedział, jak ją traktowali w tym domu dziecka. Mało tego, za te wakacje, które spędziła ze mną, skierowali ją do MOW-u. Właśnie dzisiaj rano ją zabrała policja do MOW-u. No i ten dom dziecka, jakże cudowny, wychowawczy, skierował dziewczynę, która się nie znalazła ze swojej winy w domu dziecka, skierował do MOW-u. Tylko i wyłącznie dlatego, że ona spędziła ze mną wakacje. Normalne wakacje, takie, o jakich marzyła. A ja przy okazji tego razem z nią. Taka jest prawda. I to jest najlepsze, że ja poinformowałem tych ludzi, że ona jest ze mną w ciąży. Ich to nie interesuje. Oni mają w dupie, czy ktoś, czy ona się tam stresuje, czy... I to mają w dupie, w głębokim poważaniu, nieważne do kogo bym nie dzwonił, kurator, wychowawca, pani z domu dziecka, tak zwana wychowawczyni ciocia, srocia, czy tam jak oni tam się nazywają wewnętrznie, nie mam pojęcia, nie interesuje mnie to. Ja chciałem tylko szczęścia tej dziewczyny. Zrobiłem wszystko, co mogłem, stanąłem na głowie, żeby zrobić co w mojej mocy i tyle zrobiłem, tyle ile mogłem, to zrobiłem. Mało tego, ta dziewczyna nosi moje dziecko. I teraz ja jestem pod ścianą, bo nikt nie jest w stanie im pomóc. Jeżeli ktoś ma kogoś na Terespolskiej w sądzie, to proszę o kontakt.
Chodzi o to, że ja i Nadia będziemy składali wniosek do sądu o ślub. I jak możecie, jeżeli ktoś jest tam z drugiej strony, kto może pomóc, to bardzo proszę o pomoc. Jest to dla mnie najważniejsza w tym momencie życiowa sprawa. Najważniejsza w moim życiu. Najważniejsza w moim życiu. Ja czekałem na to, żeby... Czekałem na to całe życie. Żeby jakaś dziewczyna dała mi dziecko. Gdzie ja myślę, że jestem kurwa bezpłodny, <laughs> bez kitu. Przestałem
A nie może je adoptować z tego? Czy jak? Nie? Okej.
ćpać dzięki niej.
Przepraszam.
Wszystko się zregenerowało i po roku czasu mogłem być ojcem. Rozumiecie? To jest dla mnie cud, jakiego się w życiu nie spodziewałem. Kurwa, bez kitu. Proszę bardzo. Jeżeli ktoś ma kogoś bez kitu. Proszę bardzo.
To nie jest na covida?
Jeżeli ktoś ma kogoś w tym sądzie na Terespolskiej, to bardzo bym prosił o pomoc, bo chcemy przyspieszyć ten wniosek. Ona będzie składać jeden, ja będę składał drugi i tylko w taki sposób może opuścić ten
Boss! BMW! Sos!
Daj przesyła 19 zł i 50 groszy. Ale oni za nią ponoszą odpowiedzialność, więc ona nie mogła sobie tak sobie pojechać na wakacje XD.
Okej, stary.
Młodzieżowy ośrodek wychowawczy, w którym się znalazła, trochę na życzenie placówki opiekuńczej, która miała być domem dziecka, zastępczym domem rodzinnym dla tej dziewczyny. Dlatego, kochani, wybaczcie mi, że nie mogę teraz realizować wysyłki, sprzedaży wysyłkowej, gdzie jest dużo, dużo, cały czas dużo wiadomości. Tomuś, co z tymi dresami, co z tym, co z tamtym. Mam dziewczynę, która nosi moje dziecko. Jest zamknięta w mowie, niestety przez placówkę, która miała być dla niej domem zastępczym. Taki mamy system kar dzisiaj. To jest tak, że małoletniego trzeba karać, mimo to, że nic takiego nie zrobiła, to zamiast dawać jej przykład i w jakiś sposób wychowywać, to jest jeden system karania. Tylko i wyłącznie karać, karać, karać i tak do usranej śmierci. O innych rzeczach nie chcę mi się nawet mówić. Zobaczymy teraz podejście placówki, w której się znalazła, ze zgodą o zawarcie związku małżeńskiego, w tym przypadku ślubu najpierw przede wszystkim. Nie interesuje mnie ani żaden wujek, ani żaden tata, ani żaden dziadek, babcia, kurwa, nikt mnie nie interesuje, żadna placówka, żaden dom dziecka, tylko szczęście tej dziewczyny i mnie to chuj obchodzi, czy komuś się to podoba, czy nie. Ja powiedziałem, że ona będzie moją żoną i będzie, tak jak powiedziałem, zrobię wszystko. Tym bardziej, że ona też tego chce. No i to tyle.
<laughs> Ja pierdolę, Tomuś.
Ja czekałem długo, długo. Żadna dziewczyna nie mogła mi tego dać. Dzięki tej dziewczynie przestałem Wiadomo, co przestałem robić. Dzięki temu Pan Bóg mnie wynagrodził to w takiej postaci, że dał mi dziecko. Właśnie, dziecko. Ja wierzę w to i może to jest dla kogoś głupie, śmieszne. Wierzę, wiara czyni cuda, wierzę w coś. Nie będę mówił wam, co to jest, w co wierzę. Jedni wierzą w krowy, kozy, inni w węże, żmije, żaby.
<laughs> Co ty mówisz?
Ja wierzę w Boga, który mi bardzo pomaga. Wiara w tym przypadku czyni cuda. Mam swojego Boga, w którego wierzę i mam nadzieję, że teraz też mi pomoże. Właśnie, nadzieja umiera ostatnia. Mogę w to uwierzyć, że ta placówka na Koszykowej jest taka tępa, że nie widziała tego, że ta dziewczyna jest szczęśliwa, że ona wszystkim mówiła, że jest szczęśliwa dookoła, cieszyła się, z nikim innym nie chciała spędzać czasu, spędzaliśmy go razem, tylko we dwoje i byliśmy najszczęśliwsi na świecie, dopóki ktoś tego nie chciał popsuć. I popsuła to placówka, dom kurwa dziecka na Koszykowej.